Siemano, z tej strony Herbu i zapraszam Was na film, w którym opowiem, dlaczego to playstation Portal był i w sumie nadal jest strzałem w dziesiątkę. A więc słuchajcie, postanowiłem wziąć na tapet temat playstation Portal, ponieważ uważam, że jest on naprawdę bardzo interesujący i w ogóle sam przypadek tego sprzętu jest mega ciekawy, ponieważ, no nie oszukujmy się, to było urządzenie teoretycznie dla nikogo, które po prostu nie miało prawa odnieść sukcesu. A tu się okazuje, że wbrew wszelkim narzekaniom, przeciwnościom losu, jest to sprzęt, okazał się to sprzęt, który przekroczył najśmielsze oczekiwania nawet samego producenta owego urządzenia, czyli po prostu Sony. Postanowiłem więc rozbić na czynniki pierwsze, dlaczego ja uważam, że z wielu w zasadzie punktów widzenia, zarówno tego marketingowego, jak i testowego, jeżeli można to tak nazwać, przejdę do tego później, jak i po prostu dla samych graczy był to strzał w dziesiątkę i to nawet ci gracze nie do końca byli świadomi tego, że to będzie strzał w dziesiątkę, dopóki tego sprzętu w swoje ręce nie złapali. Także, no cóż, mam nadzieję, że ten materiał będzie dla Was ciekawy, że Wam się spodoba. Wy nie zapomnijcie zostawić łapki, suba i komentarza oczywiście po wszystkim, jak już obejrzycie, dajcie znać w komentarzu, co Wy sądzicie na temat właśnie tego urządzenia, jakim jest playstation Portal. A zaczniemy sobie od początku, bo najlepiej zaczynać od początku i zaczniemy od tego, co to się działo, gdy playstation Portal został po raz pierwszy zapowiedziany. No właśnie, gdy playstation Portal został zapowiedziany, to w sumie większość graczy nie wiedziała za bardzo, co o tym myśleć, ponieważ szczerze powiedziawszy, no, pojawiały się najczęściej komentarze typu, że jest to sprzęt dla nikogo, że po co to komu, a w ogóle jak już podana została cena tego urządzenia, która oscylowała w okolicach 1000 zł, no to ludzie w ogóle się złapali za głowę, szczególnie w Polsce, no wiadomo, w Polsce to im coś jest tańsze, tym jest lepsze. No to faktycznie ludzie nie bardzo byli przekonani do tego urządzenia i to tak delikatnie mówiąc, że nie bardzo byli przekonani do tego urządzenia. Pojawiały się głosy, że jest to właśnie, tak jak mówiłem, sprzęt dla nikogo, że nikogo to nie będzie interesowało, że to jest zwykły odtwarzacz, że na co to komu potrzebne, ale jak to, że w ogóle konsola jest potrzebna do tego stacjonarna, żeby to działało, że w ogóle to nie ma sensu i tak naprawdę Sony strzela sobie w kolano, delikatnie mówiąc, wydając takie urządzenie, które tak naprawdę służy jedynie do streamowania gier z konsoli, w zasadzie nawet nie z chmury, tylko z samej konsoli. Nie powiem, żeby to nie były uzasadnione jakieś kwestie poruszane, ponieważ no, dla przykładu taki Xbox Cloud Gaming no jest to o wiele bardziej rozwinięta usługa, z której można korzystać na wielu różnych urządzeniach i nie trzeba mieć do tego Xboxa. No a tutaj jednak wymóg tej konsoli na premierę przynajmniej był. No i rzeczywiście jeszcze ta cena w stosunku do jakości, no W sensie w stosunku do oferowanej funkcjonalności, czyli bo jakość to tu może jest nawet wysoka tego urządzenia, naprawdę fajnie jest ono wykonane, ale no, cena w porównaniu do oferowanej funkcjonalności, tutaj no już faktycznie głosy narzekania były potężne ze strony graczy i w ogóle wszelakie komentarze w internecie pod filmami prezentującymi tego portala jeszcze przed premierą, no tutaj zwiastowały jedną z większych porażek Sony, a słuchajcie, stało się zupełnie na odwrót. I słuchajcie, jak to się stało, że ci wszyscy gracze, ci w większości progracze, którzy narzekali na to urządzenie, no nie mieli racji i okazuje się, że sprzęt na premierę, gdy się ukazał, to po prostu były problemy z jego dostępnością. To urządzenie ciężko było dostać w sklepach, jeżeli ktoś wcześniej nie złożył preorderu. No i tu się okazała jedna prosta bardzo rzecz tak naprawdę, moim zdaniem. To nie był sprzęt dla nich, krótko mówiąc. To nie był sprzęt dla prograczy, to nie był sprzęt dla ludzi, którzy siedzą w branży, którzy mają mnóstwo urządzeń do grania i którzy po prostu potrzebują kolejnej konsoli, czy tam szukają high-endowego sprzętu, który będzie oferował multum funkcji i który będzie kolejnym dodatkiem do ich domowej kolekcji. Słuchajcie, to nie był sprzęt dla prograczy, takie jest moje zdanie. To był sprzęt dla zupełnych casuali, dla casuali, którzy mają dzieci przede wszystkim, no i którzy mają konsolę Sony, czyli PlayStation 5. I tak naprawdę to urządzenie było strzałem w dziesiątkę dla osób, na przykład, którzy mają tylko jeden telewizor w domu, którzy właśnie mają dzieci i nie chcą cały czas, żeby telewizor był włączony, chcą sobie gdzieś tam w zaciszu pograć, gdzie na przykład, nie wiem, druga połówka okupuje telewizor, ogląda serial, no to co robimy? Odpalamy portala i możemy grać sobie w swoje ulubione gry dalej. I tacy ludzie, którzy nie są jakimiś tam turbo hardkorowymi graczami, oni ten sprzęt tak naprawdę pokochali. Właśnie z uwagi na to, że tak naprawdę nie zajmują dużo miejsca, a daje ten drugi ekran, gdzie można równocześnie sobie korzystać z konsoli, gdy na przykład ktoś inny okupuje telewizor. I hardkorowi gracze przeważnie nie mają tego problemu. Mają mnóstwo czasu na granie, mają wiele monitorów w domu, telewizorów, konsol przenośnych, które natywnie uruchamiają gry typu, nie wiem, Steam Deck czy tam ROG Ally. Już nie pamiętam, czy ROG Ally był pierwszy, czy pierwszy był Portal, poprawcie mnie, ale Steam Deck na pewno już wtedy na rynku był Switch zresztą, Nintendo Switch było. Także tak naprawdę tych konsol dla gracza takiego korowego było w ofercie dużo. Co do ceny natomiast, no, wychodzi na to, że ci ludzie byli w stanie zapłacić, ci zainteresowani ludzie, no ja zresztą też kupiłem, byli w stanie zapłacić za tego portala ten 1000 zł i nie był to jakiś taki duży wydatek w porównaniu do tego, jakie oczekiwania spełniało to urządzenie i nadal spełnia to urządzenie, czyli po prostu możliwość grania, gdy domowy telewizor jest okupowany.
Tutaj warto też wspomnieć, że sprzęt na premierę oferował również streaming nie tylko w obrębie domostwa, prawda, po sieci Wi-Fi, tylko również poprzez remote play zdalny, czyli po prostu praktycznie wszędzie, gdzie jest chyba PlayStation Network dostępne, tam można było na portalu grać. Ja zresztą tę usługę przetestowałem, jeżeli jesteście ciekawi, to zapraszam, tutaj jest link do filmów, w opisie też dam wszystkie linki do wszystkich filmów, jakie zrobiłem o portalu i o remote play, bo trochę tego już było na tym kanale, bodajże 4 filmy takie nagrałem, więc tam wszystko dokładnie omówiłem pod kątem po prostu tego, jak to działa i w jaki sposób to uruchomić, także zapraszam serdecznie. Ale słuchajcie, nawet ta funkcjonalność tej gry zdalnej, czyli tam właśnie, że można sobie wyjechać do innego kraju nawet i odpalić konsolę domową i grać, to nie było tak ważne jak możliwość po prostu współdzielenia telewizora za pomocą portala w obrębie domostwa. Kolejna rzecz, która moim zdaniem zadecydowała o sukcesie portala, to była po prostu niska podaż tego sprzętu. Nie oszukujmy się, tych sztuk na premierę nie było dużo, bo Sony w ogóle nie doszacowało zainteresowania. Oni tu chcieli zbadać rynek. Tak to wyglądało na premierę. Okazało się, że właśnie ludzie się rzucili na to urządzenie i brakowało go w sklepach. A przez to, że była niska podaż, no to oczywiście było głośno o tym, że portala nie ma, że jest go ciężko dostać. No a skoro nawet jeżeli ktoś był niezainteresowany tematem, no to jeżeli ciężko dostać, to znaczy, że coś w tym musi być, wszyscy tam się rzucają na to, to musi być super urządzenie. I mi się wydaje, że tutaj ten psychologiczny aspekt na podświadomość konsumencką zadziałał bardzo mocno i faktycznie o tym urządzeniu było głośno w sieci i było głośno, jasne, było głośno ze strony tych hardkorowych graczy, że ten sprzęt to jest do niczego, bo w ogóle za 1000 zł odtwarzacz to w ogóle puknijcie się w głowę. No a z drugiej strony było głośno, że ci ludzie, którzy faktycznie chcieli kupić to urządzenie, nie mogli, bo nie mieli gdzie tego zrobić, bo po prostu brakowało sztuk. Ostatecznie jednak, gdy sytuacja się unormowała, urządzenie stało się ogromnym sukcesem, tak jak już to powtarzałem wiele razy w tym filmie. No i słuchajcie, i co? I ludzie po prostu zakupili bardzo wiele sztuk tego sprzętu. Konkretnie według serwisu TechRadar sprzedało się 2 miliony portali na całym świecie, co jest wynikiem naprawdę całkiem niezłym, jak na peryferyjne urządzenie, no, które teoretycznie miało mieć w ogóle znikome zainteresowanie i które jest raczej niszowym sprzętem, nie oszukujmy się, celującym w konkretną grupę odbiorców, którzy rzeczywiście tego potrzebują. Kolejna ciekawa dana na temat portala jest taka, że według serwisu VG Charts, w Stanach Zjednoczonych w 2024 roku portal był najlepiej sprzedającym się akcesorium do PlayStation 5. A więc no, coś chyba to oznacza. To znaczy, że był lepszy niż na przykład słuchawki Pulse, pady, te DualSense Edge i tak dalej, i tak dalej, czyli po prostu portal no, zrobił niemałą furorę. I właśnie tu przechodzimy do kolejnego punktu. Moim zdaniem Sony doskonale wiedziało, co robi i szczerze powiedziawszy, mi się wydaje, że firma nie miała jak być stratna na tym urządzeniu. Dlaczego Sony wiedziało, co robi i dlaczego nie mogła być stratna? Ponieważ nie oszukujmy się, to nie jest jakiś kawałek technologii przyszłości. To wcale nie musiało być drogie w produkcji i raczej nie było drogie w produkcji. To jest tylko pad DualSense z podłączonym ekranem, baterią, modułem Wi-Fi i tyle w sumie. Także to jest taki sprzęt. Jakieś tam małe podzespoły są, ale to są dosłownie podzespoły, które mają dźwignąć tylko bardzo prosty system operacyjny, więc ja nie uważam, żeby to była jakaś nie wiadomo jak zaawansowana i nie wiadomo jak droga technologia, więc nawet gdyby ten sprzęt się nie sprzedał, gdyby nie odniósł sukcesu, to Sony by sobie przynajmniej wybadało rynek oraz poziom zainteresowania graczy tego typu sprzętami przenośnymi. I myślę, że nie ponieśliby jakichś dużych strat finansowych z tego względu, no ewentualnie sprzedaliby to taniej i tyle. I nic strasznego by się nie stało. Nie byłoby tu mowy o żadnej groźbie bankructwa na pewno, więc ani o żadnej mega stracie. Zresztą widać, że Sony testowało rynek po małej ilości sztuk, jakie pojawiły się tego urządzenia na premierę, ponieważ PlayStation Portal, tak jak wspominałem już wcześniej, był ciężko dostępny, więc nawet sam producent tego urządzenia wcale nie zwiastował, że to będzie jakiś turbo sukces, że nie wiem, że ludzie się rzucą na to urządzenie. Oni sami, Sony samo było zdziwione tym, jak dobrze potoczyły się losy portala, więc słuchajcie, no widać, że to było bardziej tworzone w ramach sprawdzenia rynku i właśnie zbadania zainteresowania graczy graniem przenośnym. I być może, słuchajcie, to właśnie dzięki sukcesowi portala będziemy mieli prawdopodobnie przenośne PlayStation 6. Powiem, jak doskonale wiecie, a jak nie wiecie, to już teraz wiecie, bo Wam właśnie powiem. Plotki są takie, że Sony oprócz stacjonarnej PlayStation 6 planuje również przenośną PlayStation 6, która już tym razem będzie uruchamiała gry natywnie, więc będzie to urządzenie no, zapewne droższe, ale również będzie to przenośna konsola, która będzie natywnie odpalała gry podobno z PlayStation 5 plus nawet niektóre gry z nowej generacji ma przenośne PS6 odpalać. Także to będzie znowu taka rodzina sprzętów, będą dwie konsole PS6, stacjonarna oraz przenośna, przynajmniej tak mówią te doniesienia i plotki w necie. Nic oficjalnie jeszcze nie zostało zapowiedziane, aczkolwiek tym razem właśnie nie będzie to zwykły odtwarzacz, tak jak jest to z portalem, tylko będzie to pełnoprawna rodzina PlayStation, będzie sprzęt przenośny, odpalający natywnie gry i sprzęt stacjonarny, no również wiadomo, odpalający gry natywnie. I być może właśnie to dzięki dużemu zainteresowaniu PS Portal Sony podjęło taką decyzję, że PlayStation 6 przenośna będzie. Więc to kolejna moim zdaniem jest teoria, która potwierdza kolejną teorię <laughs> na temat tego, że to właśnie było troszeczkę takie badanie rynkowe, wypuszczenie tego portala ze strony Sony, co moim zdaniem było strzałem w dziesiątkę, no bo jak badać rynek, to przecież nie na jakimś mega drogim sprzęcie, w którym można utopić kupę kasy, tylko właśnie na takim, jak już wspominałem, na którym w razie ewentualnej porażki dużo firma nie straci. No właśnie, sam sprzęt z kolei ma w sobie jeszcze kilka ukrytych dodatkowych plusów, w zasadzie nie takich ukrytych. No przede wszystkim plusem największym jest to, że jest to urządzenie otwarte na wszelkiego rodzaju aktualizacje i tych aktualizacji całkiem sporo w nim już było. I no właśnie, dzięki temu Sony mogło dalej usprawniać działanie portala, a przede wszystkim dodało również jakoś rok po premierze funkcję możliwości streamowania gier z chmury, bezpośrednio z chmury. Nie jest to może idealny wariant tej usługi, do Xbox Cloud Gaming jest tutaj daleko, nie oszukujmy się, bo trzeba mieć PlayStation Plus Premium, a tak naprawdę sama usługa streamingu na portalu jest w wersji beta, więc tam jest około 200 gier, biblioteka 200 gier jest dostępna, ale to nie są jakieś gry najnowsze tytuły, no a 7 dych miesięcznie trzeba płacić za to, więc to nie jest jakieś idealne, ale widać, że Sony tutaj no, próbuje, dalej próbują, dalej testują różne rozwiązania. No i co? No i sam sprzęt jest otwarty na te rozwiązania, ponieważ można spokojnie wgrać do niego różnego rodzaju aktualizacje. Więc tak naprawdę od momentu premiery no, funkcjonalność tego urządzenia znacząco się zwiększyła. A w przyszłości, słuchajcie, jeżeli faktycznie ta usługa streamingu się polepszy, będzie bardziej dostępna, może jakieś nowe warianty abonamentowe się pojawią, chociaż nie wiem, to jest Sony, też z drugiej strony oni są mocno oporni, jeżeli chodzi o takie nowsze rozwiązania i zwykle gdzieś tam są z tyłu, jeżeli chodzi o te usługi sieciowe za Microsoftem, to trzeba przyznać. Także nie wiadomo, ale być może w przyszłości te opcje streamingu gier będą no, ciekawsze, będzie większy wybór możliwości streamowania i dzięki temu portal również zyska większe zainteresowanie, jeszcze większe niż ma obecnie. A więc podsumowując ten mój wywód, słuchajcie, dlaczego PlayStation Portal był strzałem w dziesiątkę? A więc powodów jest kilka. Przede wszystkim był strzałem w dziesiątkę dla Sony, ponieważ był to idealny test rynku, tego jak zareaguje klient na takie urządzenie i można było wprowadzić ten sprzęt bez jakichś po prostu potencjalnych dużych strat w przypadku, gdyby nie udało się sprzedać zbyt wiele sztuk portala. Kolejnym strzałem w dziesiątkę była niska podaż tego sprzętu, paradoksalnie, czyli to założenie, że w sumie to urządzenie nie odniesie sukcesu, a chociaż może to było celowe wyprodukowanie małej ilości sztuk, tak żeby po prostu urządzenie było głośno, no tego nie wiadomo, ale w każdym razie był to strzał w dziesiątkę, no ponieważ ta niska podaż nakręciła szum wokół tego sprzętu i portal był na ustach wszystkich i właśnie głównie w okolicach premiery, no głównym tematem na temat portalu, głównym tematem o portalu były jego problemy z dostępnością. Także słuchajcie, tutaj na pewno Sony, nie wiem czy świadomie, czy nieświadomie, no ale był to strzał w dziesiątkę, jeżeli chodzi o tą niską podaż tego sprzętu, bo to nakręciło popyt. No i najważniejsze chyba strzałem w dziesiątkę byli po prostu docelowi klienci tego urządzenia, czyli tak jak mówiłem, osoby posiadające przeważnie jeden telewizor, a wielu chętnych do jego użytkowania w obrębie domostwa, ponieważ myślę, że tak naprawdę to właśnie do tych ludzi to urządzenie przemówiło najbardziej, albo nie wiem, do młodych rodziców również to urządzenie przemówiło najbardziej, którzy mają małe dzieci i nie chcą właśnie telewizora mieć odpalonego cały czas. Portal tutaj mógł się sprawdzić idealnie. Oczywiście, żeby nie było, że tutaj jakaś wychwalanka leci, nie jest to sprzęt bez wad. No faktycznie cena jest dosyć wysoka. Jeżeli chodzi o oferowany zakres usług, też nie jest on jakiś turbo idealny. No ten streaming gier w chmurze on obecnie jest, ale nie powiedziałbym, żeby był bardzo opłacalny, ponieważ jednak 70 zł miesięcznie jest to dosyć sporo za możliwość grania w chmurze, tylko w po prostu jakąś tam wybraną pulę gier też, to nie są najnowsze gry. Poza tym no, największym chyba mankamentem tego urządzenia jest brak możliwości podłączenia słuchawek Bluetooth, ponieważ Sony sobie wymyśliło, że oni sobie stworzą własny sygnał do parowania słuchawek, który nie jest zgodny ze standardem Bluetooth, ale właśnie stworzyli własny standard. No i żeby sobie grać na słuchawkach bezprzewodowych w portalu, to trzeba kupić słuchawki Sony do PlayStation specjalnie dedykowane. No taki średni ruch, szczerze powiedziawszy. Plus jest taki przynajmniej, że jest gniazdo mini jack tutaj z tyłu, więc no chociaż tyle, że na kabelku można sobie słuchawki podpiąć. Tak więc wychodzi na to, że żeby tak naprawdę opłacalnie się grało na portalu, no to jednak trzeba mieć PlayStation 5. Na razie nie sądzę, żeby ktoś był skuszony wizją kupna samego portala i płacenia 70 zł miesięcznie za dostęp do gier w streamingu, przypominam, czyli po prostu te gry również, no, ich działanie będzie zależne mocno od połączenia internetowego oraz miejsca, w którym się znajdujemy. I to tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o PlayStation Portal. Mimo tych wad, które na koniec wymieniłem, uważam, że to urządzenie naprawdę było strzałem w dziesiątkę i myślę, że było głównie strzałem w dziesiątkę dla samego Sony z wielu tych powodów, które podałem wcześniej. A Wy dajcie znać w komentarzach, co Wy sądzicie na temat PlayStation Portal. Jeżeli macie, to dajcie znać, czy używacie, czy Wam się fajnie sprawdza, czy Wam się dobrze gra na portalu. Dawajcie znać w komentarzach, dajcie znać, co sądzicie o portalu. Jak Wam się nie podoba, to też piszcie dlaczego. A ja tymczasem bardzo Wam dziękuję za to, że tutaj jesteście, oglądacie moje filmy i co? Zapraszam jeszcze raz do subowania, łapkowania i komentowania, o czym już w sumie przed chwilą mówiłem. Dzięki wielkie i widzimy się i słyszymy w kolejnych odcinkach na kanale. Na razie, cześć!